Szpital nasz funkcjonuje od stu dziesięciu lat, nieustannie służąc społeczeństwu miasta Poznania, w szczególności całego regionu, a można powiedzieć i kraju. Urodziło się tutaj przeszło sześćset tysięcy poznaniaków, czyli można powiedzieć, że drugi Poznań w historii szpitala.
Początki szpitala sięgają roku tysiąc dziewięćset pierwszego, kiedy to w budynku przy ulicy Polnej powstał zakład położniczy dla szkoły położnych. W tym też roku przyjęto pierwszych pacjentów. W następnych latach nastąpiła rozbudowa szpitala. Dobudowano skrzydło wzdłuż ulicy Polnej, a następnie od strony ulicy Bukowskiej. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym szpital stał się siedzibą jednostki akademickiej Kliniki Ginekologiczno-Położniczej Uniwersytetu Poznańskiego, a w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym otrzymał nazwę Państwowego Szpitala Klinicznego numer trzy. Po zakupie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym pięćdziesięciu miligramów radu szpital stał się pierwszą placówką ginekologiczną w Polsce, która wprowadziła promieniolecznictwo nowotworów złośliwych do ginekologii. To właśnie tu powstała pierwsza w kraju pracownia histopatologii onkologicznej oraz pierwszy w Polsce zakład patologii narządu rodnego kobiety wraz z pracownią fizjopatologii łożyska. Tu też po raz pierwszy w Wielkopolsce wprowadzono rozmazy cytoonkologiczne z szyjki macicy i śródoperacyjne badania histopatologiczne. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym na bazie szpitala utworzono Instytut Ginekologii i Położnictwa, a w nim pierwszą w Polsce klinikę onkologii ginekologicznej. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to moment przekształcenia własnościowego szpitala. Nabył on osobowość prawną i przyjął nazwę Ginekologiczno-Położniczy Szpital Kliniczny Akademii Medycznej imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej. W tym samym roku przekazany do użytku został kolejny budynek, tak zwany diagnostyczno-zabiegowy. Kolejny ważny moment w historii szpitala to lata dwa tysiące do dwa tysiące jeden, kiedy to rektor Akademii Medycznej najpierw przejął część obowiązków i uprawnień względem szpitala, a następnie Akademia Medyczna stała się jego organem założycielskim. W roku dwa tysiące siódmym w związku ze zmianą nazwy uczelni zmianie uległa również nazwa szpitala. Stał się on ginekologiczno-położniczym szpitalem klinicznym Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu i pod tą nazwą funkcjonuje do dziś.
Współcześnie kontynuujemy bogate tradycje, jednocześnie wprowadzając nowoczesne elementy, najnowsze techniki medyczne do opieki nad kobietą i dzieckiem.
Obecnie jesteśmy największym szpitalem położniczym w Polsce. Podstawowym celem działania naszej placówki jest realizacja zadań dydaktycznych i badawczych w powiązaniu z udzielaniem świadczeń zdrowotnych i promocją zdrowia. Rocznie odbywa się tu ponad sześć tysięcy osiemset porodów, a szpital posiada status najwyższego trzeciego stopnia referencji w ginekologii i położnictwie oraz neonatologii. Wykonywane w szpitalu procedury diagnostyczno-lecznicze są zgodne z aktualnymi światowymi standardami. Od powstania szpitala hospitalizowano ponad milion dwieście tysięcy osób. W ostatnich dziesięciu latach dwukrotnie przychodziły u nas na świat pięcioraczki. Szpital stanowi również nowoczesną bazę dydaktyczną i naukową. Odbywa się tu kształcenie studentów wszystkich czterech wydziałów uczelni. Bierzemy aktywny udział w szkoleniu przed- i podyplomowym, a także od stu dziesięciu lat uczestniczymy w kształceniu położnych i pielęgniarek. Staramy się kształcić położne i pielęgniarki na jak najwyższym poziomie, przygotowując je do obecnych uniwersyteckich wymagań stawianych temu zawodowi przez Unię Europejską. W szpitalu ma siedzibę pięć katedr oraz dwanaście klinik Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu.
Klinika neonatologii odgrywa rolę ośrodka trzeciego poziomu. Oznacza to, że wszystkie dzieci bardzo przedwcześnie urodzone, z bardzo małą masą ciała, z całego województwa muszą, niemal muszą być przekazywane do naszej kliniki. Aby taką ważną rolę pełnić, to przede wszystkim są potrzebni ludzie. Tutaj zespół to jest prawie sto czterdzieści osób, ponad sto pielęgniarek, blisko trzydziestu lekarzy, którzy są wszyscy w najwyższym stopniu wykwalifikowani. Można powiedzieć, że są niemal monopolistami na te wszystkie tak złożone techniki leczenia noworodków. Specjalnością kliniki, której nikt inny nie ma w całym województwie, to jest to, że możemy leczyć dzieci przy użyciu tlenku azotu. To są ciężkie postacie choroby, w której jest nadciśnienie płucne. Jednym słowem, umiejętności ludzi i, i, i ta nowoczesna technika spowodowały, że szanse dzieci wzrosły w sposób znaczący i z tego możemy być dumni.
Klinika Zakażeń Noworodków zajmuje się specyficzną dziedziną wiedzy medycznej dotyczącą zakażeń w najwcześniejszym okresie życia. Jest to, można powiedzieć, unikalna klinika w Polsce, ponieważ jest to jedyna klinika, która zajmuje się tą problematyką. Obejmuje ona zagadnienia dotyczące chorób infekcyjnych u noworodka, zarówno wrodzonych, jak i nabytych, zarówno spe- specyficznych, jak i niespecyficznych, bakteryjnych, wirusowych.
Ściśle współpracujemy, to znaczy my, neonatolodzy, z położnikami, co pozwala na uchwycenie czy wykrycie pewnych stanów zagrożeń, zarówno przede wszystkim u płodu, które się oczywiście przenoszą czy ujawniają u noworodka w sposób możliwie jak, naj, jak najwcześniejszy, już w okresie prenatalnym. Także ustalanie diagnozy i skuteczne leczenie po urodzeniu jest znacznie łatwiejsze.
Klinika Niepłodności i Endokrynologii Rozrodu, którą kieruję, powstała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i powstała w zasadzie na realizację zapotrzebowania, ogromnego zapotrzebowania społeczeństwa w zakresie problemów zarówno z rozrodczością, jak i zaburzeniami w wieku rozrodczym. Od razu został uruchomiony pierwszy w Polsce program zapłodnienia pozaustrojowego i mieliśmy chyba dużo szczęścia, dlatego że w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a więc rok po powstaniu kliniki, urodziło się pierwsze w Wielkopolsce dziecko z programu zapłodnienia pozaustrojowego. My od początku powstania i realizacji programu zrealizowaliśmy prawie dwa tysiące cykli. Szacujemy, że urodziło się ponad siedemset dzieci w Wielkopolsce. W chwili obecnej jest to jeden z lepiej realizowanych programów in vitro w Polsce, gdzie realizujemy około trzystu do trzystu pięćdziesięciu cykli rocznie.
Klinika Perinatologii i Chorób Kobiecych jest jedną z większych klinik tego szpitala. Składa się z dwóch oddziałów, to jest ponad pięćdziesiąt łóżek. Jeden z oddziałów jest oddziałem takim typowo połogowym, gdzie leżą matki z małymi dziećmi po porodzie, głównie po cięciach cesarskich. Drugi oddział jest oddziałem patologii ciąży z profilem na, czy uprofilowany na diagnostykę i leczenie wad płodu, diagnostykę wad wrodzonych, jednocześnie z pełnym profilem ginekologii, ginekologii operacyjnej. W ramach kliniki, co jest, bym powiedział, naszą chlubą, działa pracownia biologii molekularnej, która stwarza zaplecze naukowe, umożliwiając różnego rodzaju badania genetyczne i badania naukowe, które prowadzi się na bazie szpitala klinicznego.
W ramach Kliniki Onkologii Ginekologicznej wraz z całym zespołem zajmujemy się profilaktyką, diagnostyką, wczesnym wykrywaniem, leczeniem i monitorowaniem pacjentek zgłaszających się z podejrzeniem lub niestety chorobami nowotworowymi, które rozwijają się w narządach płciowych kobiety. W tym względzie wydaje się, że zespół nasz jest jednym z najlepiej przygotowanych w kraju. I to jest jeden punkt działalności. Oczywiście prowadzimy również szkolenie studentów w ramach nauczania w Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu.
I tu nie tylko odnosi się to do Polaków, ale również studentów, którzy przyjechali do nas z Chin, z Ameryki, Norwegii, Grecji.
Pracownia patofizjologii szyjki macicy jest w połączeniu z Wojewódzkim Ośrodkiem Koordynującym Profilaktykę Raka Szyjki Macicy takim właściwie jednym organizmem, który zajmuje się zapraszaniem pacjentek z grupy wiekowej od dwudziestego piątego do pięćdziesiątego dziewiątego roku życia na badania profilaktyczne, czyli krótko mówiąc na wymaz cytologiczny w celu wyeliminowania czy wykrycia lub potwierdzenia braku obecności patologii szyjki macicy. Działamy na zasadzie od pobrania wymazu cytologicznego poprzez wykonanie kolposkopii biopsji miejsc nieprawidłowych u kobiet, które mają wynik nieprawidłowy, aż po wykonanie badań molekularnych na obecność D N A H P V, czyli obecność podstawowego czynnika inicjującego patologię szyjki macicy, czyli wirusa brodawczaka ludzkiego. Z tego, co mi wiadomo, takich ośrodków w Polsce chyba nie ma, które mają to wszystko do dyspozycji właściwie na wyciągnięcie ręki.
Klinika Położnictwa i Chorób Kobiecych, którą mam przyjemność reprezentować, zajmuje się głównie w tej chwili diagnostyką i leczeniem kobiet chorych na cukrzycę, jak również diagnostyką wad rozwojowych. Klinika też prowadzi oczywiście cały cykl operacji związanych z problemami w zakresie ginekologii. Zespół, który pracuje razem ze mną, to zespół niezwykle doświadczonych ludzi, którzy mają certyfikaty Fetal Medicine Foundation, czyli organizacji, która zajmuje się diagnostyką wad rozwojowych u płodu. Mamy wiele programów i reprezentujemy grupę ludzi, którzy chce coś zrobić i pracujemy w zakresie nauki, w zakresie programów badawczych Ministerstwa Edukacji, Ministerstwa Zdrowia i myślę, że wywiązujemy się z tego w sposób znakomity.
Klinika ginekologii jest jedną z najstarszych klinik pracujących w tym szpitalu. jedenastu lekarzy rok rocznie wykonuje około trzystu pięćdziesięciu operacji, z czego dwadzieścia procent są to procedury onkologiczne. To, co wyróżnia naszą klinikę od innych klinik ginekologicznych, jest możliwość leczenia wrodzonych wad narządów płciowych u dziewczynek polegających na operacjach rekonstrukcyjnych bądź wytwarzających pochwę u osób, które tej pochwy nie mają.
Klinika rozrodczości zajmuje się przede wszystkim patologią wczesnej ciąży. Właściwie można wyróżnić trzy takie piony. Pion kliniczny, pion dydaktyczny i pion naukowy. No i w tej patologii wczesnej ciąży to przede wszystkim diagnostyka i leczenie poronień nawracających. Mamy w opiece w tej chwili około pięciuset par z takimi niepowodzeniami i, i u ponad sześćdziesięciu procent udało nam się określić tę przyczynę niepowodzeń i skutecznie ją leczyć, czyli uważam to za pewne osiągnięcie. Kolejnym takim głównym tematem to jest diagnostyka i leczenie endometriozy i doświadczenie, jakie nabyliśmy w endoskopii, pozwala nam to robić dość skutecznie. Wyrazem naszej pracy dydaktycznej są, są dość liczne rozdziały w podręcznikach. No i wreszcie badania, badania naukowe, a więc ten pion naukowy w ścisłym powiązaniu z kliniką.
Klinika Ginekologii Operacyjnej istnieje w tym szpitalu od ponad jedenastu lat i zajmuje się zarówno dydaktyką, jak i częścią usługową. Klinika Ginekologii Operacyjnej wykonuje pełen zakres zabiegów operacyjnych w naszej specjalności. Klinika Ginekologii Operacyjnej pełni również nadzór nad blokiem operacyjnym. Mamy w tej chwili sześć sal operacyjnych. Wszystkie te sale są w pełnej gotowości tak zwanej bojowej, czyli możemy w każdej chwili je uruchomić. Czynne są w dzień i w nocy. Możemy wykonywać wszelkie zabiegi tak zwane pilne, zarówno ginekologiczne, jak i z zakresu położnictwa. W zakresie dydaktyki szkolimy studentów Wydziału Lekarskiego pierwszego, ale nie tylko. Również korzystają z naszych usług studenci nauk o zdrowiu, Wydziału Nauk o Zdrowiu oraz częściowo Wydziału Lekarskiego drugiego. Prowadzimy zajęcia w formie wykładów, w formie ćwiczeń oraz praktyczne przy łóżku chorego oraz na sali operacyjnej. Pragnę wspomnieć, że pierwsze histeroskopie operacyjne w Polsce były wykonane właśnie w tym szpitalu wiele lat temu i kontynuujemy tą chlubną tradycję.
W skład Centralnego Laboratorium wchodzą wyspecjalizowane pracownie, takie jak Centralny Punkt Przyjmowania, Rejestracji i przygotowania materiału biologicznego, pracownia diagnostyki laboratoryjnej, pracownia immunohematologii transfuzjologicznej, pracownia cytogenetyki oraz pracownia mikrobiologii. Centralne Laboratorium oferuje szeroki wachlarz badań z zakresu podstawowej i specjalistycznej diagnostyki laboratoryjnej. Badania w nim przeprowadzone są przeprowadzone za pomocą najnowszej aparatury, która zapewnia wysoką precyzję, jak i dokładność.
Klinika Endokrynologii Ginekologicznej zajmuje się, jak sama nazwa wskazuje, problemami hormonalnymi występującymi u kobiet w różnym wieku. Te zaburzenia dotyczą szeroko pojętej endokrynologii ginekologicznej, mianowicie zaburzenia funkcji podwzgórza, przysadki, jajnika, ale też diagnozujemy i leczymy towarzyszące zaburzenia funkcji tarczycy, nadnerczy. Średnio w ciągu roku sprawujemy opiekę nad około półtora tysiącem kobiet.
Oddział porodowy jest sercem tego szpitala. Na pewno, jeśli wyobrazimy sobie ogromną liczbę porodów, która jest w tym szpitalu, czyli około siedmiu tysięcy porodów na, na rok, czyli średnio co pięćdziesiąty Polak rodzi się właśnie w naszym szpitalu. Jest to ogromne przedsięwzięcie organizacyjne. To nie jest tylko sam gmach, który jest rzeczywiście ładny, który daje możliwość rodzenia równolegle dziewięciu pacjentkom w pojedynczych salach, wyposażonych w najwyższym standardzie, z nadzorem elektronicznym. To jest również kwestia samego personelu, ogromnej rzeszy lekarzy dyżurujących, lekarzy, którzy w jakiś sposób pomagają, koordynują, ogromnej rzeszy pielęgniarek. Wszystko razem musi funkcjonować bardzo dobrze.
Klinika Perinatologii i Ginekologii działa w ramach katedry o tej samej nazwie. Jest kliniką, która zajmuje się leczeniem kobiet, nie tylko w aspekcie w tym okresie rozrodczym, ale również troszkę późniejszym, czyli aspekty ginekologiczne, rzadko onkologiczne. Koncentruję swoją uwagę na perinatologii i to jest główny kierunek działań, czyli na problemach związanych z nieprawidłowym przebiegiem ciąży, niepłodnością w znacznym zakresie oraz leczeniem niepłodności oraz wszelkimi aspektami ginekologii.
W styczniu dwa tysiące trzeciego roku dotychczas funkcjonujący w ramach tym, tego szpitala Zakład Anestezjologii w Położnictwie i Ginekologii został przekształcony w Klinikę Anestezjologii w Położnictwie i Ginekologii, wchodzącą w skład Katedry Anestezjologii i Intensywnej Terapii Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu.
W ramach tej kliniki funkcjonuje oddział anestezjologii i intensywnej opieki medycznej, który składa się z części stanowisk budzeń, z części stanowisk poświęconych pacjentkom pozostającym w stanie zagrożenia życia. Klinika anestezjologii w położnictwie i ginekologii zajmuje się przede wszystkim działalnością naukowo-dydaktyczną. Oprócz zajęć realizowanych na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu, a dotyczących studentów medycyny, zarówno polskojęzycznych, jak i anglojęzycznych, realizujemy zadania dydaktyczne związane z kształceniem pielęgniarek i położnych.
Klinika Zdrowia Matki i Dziecka zajmuje się problemami kobiet z zakresu ginekologii, a także z zakresu położnictwa, patologii ciąży. Nastawieni jesteśmy głównie na operacje endoskopowe. Posiadamy wykwalifikowany zespół lekarzy i pielęgniarek w zakresie właśnie tych operacji endoskopowych, począwszy od laparoskopii, histeroskopii. Również mamy możliwość badań kolposkopowych. Realizujemy kilka programów naukowych. W tym krótkim okresie dziesięciu lat wypromowaliśmy jedenastu doktorów medycyny i jedna habilitacja w tym czasie powstała w obrębie Katedry i Kliniki Zdrowia Matki i Dziecka.
Dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko w roku dwa tysiące dziesiątym możliwe stało się kompleksowe doposażenie oddziału neonatologicznego, który należy obecnie do najnowocześniejszych w Polsce. W tym samym roku Uniwersytet Medyczny wykonał współfinansowany ze środków unijnych remont sali wykładowej. Aktualnie prowadzone są prace w ramach inwestycji finansowanej ze środków budżetowych w celu utworzenia kolejnego oddziału noworodkowego. Przy szpitalu działa również zespół przychodni przyszpitalnych o szerokim zakresie udzielanych świadczeń oraz Wojewódzki Ośrodek Koordynujący Populacyjny Program Profilaktyki Wczesnego Wykrywania Raka Szyjki Macicy.